Mierzymy sobie prąd rozruchowy w Hondzie CBR 1000F SC24. No i tak, powiedzcie mi, czy to jest normalne, gdyż nie mam z tym wprawy. Odpalam, gaszę na maksa 113 amperów. Dobra. Próba druga, zerujemy, min max. Te same warunki, ten sam akumulator, ta sama chwila. 94 ampery. A w zasadzie przecież nic się niemalże nie zmieniło. Znowu zerujemy. No teraz akurat zadziwiająco podobnie, ale potrafiło mi się tak zdarzyć, że teraz nagle 140 parę by wywaliło. Tym razem 100 amperów. Chyba trzeba będzie po prostu wyciągnąć jakąś średnią. Myślałem, że jednak wyniki będą bardziej powtarzalne. 92. Tak ma być, czy coś robię źle? Pozdro.